O matko, ile zajęcy.
One robią, wiesz co?
Nie, co robią?
Coś robią.
A my kiedy będziemy tak coś, coś?
Oj.
Ale fajnie.
Ciekawe, ile tam jest panienek, ile tam jest panów.
Jest 6, to może jest 3 na 3. Ale jakoś dziwnie, bo... No czekaj. O, fajnie. Ganiają jednego. <laughs> Ale przygoda.
Nie zwracają uwagi na nas.
O, oj, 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 ty co ty tam robisz?
Widzisz? Widzisz, jak to się dla seksu głowę zgubi? Zobacz, jak zające dla seksu głowę zgubi, to można jeszcze ściskać.
No. No.
Kochani, witamy was serdecznie dzisiaj.
Rita, tita, tita.
Kochaniutka się wyspała.
Wyspałam, przepłakałam, uwierzyłam w to, co mówiliśmy wczoraj. A to i było prima aprilis.
O, please, please, kochani.
Aprilis, aprilis. Napiszcie, kto się dał nabrać.
Właśnie. A propos wnuków, nie mamy jeszcze wnuków.
Nie ma. A propos emerytury, nie oddamy nikomu.
Nie oddamy.
Nie. Przejemy, przepijemy, przejeździmy.
Przejeździmy, aby z nami, kochani.
A wy z nami.
Będziemy się szlajać dalej.
Tak jest.
Nie będziemy słuchać tych, co nam piszą, że trzeba usiąść na tyłku, że w tym wieku się nie powinno. Tych nie słuchamy, kochani.
Nie, nie, nie.
Nie.
My już po szczepieniu to możemy się szlajać.
My już szczepieni, kochani. O, zobaczcie, że jesteśmy mocno szczepieni.
Szczepieni jesteśmy.
Kochani, przed siebie. Przed siebie każdy dzień jest ważny.
I żyjcie,
Czerpcie życie jak najwięcej.
tak, żyjcie tak, jakby to miał być ostatni wasz dzień.
Tak jest. Codziennie jeszcze bardziej będzie.
Codziennie jeszcze bardziej.
Co bardziejszy, a bardziejszy, bardziejszy.
Bardziejszy. Bardziejszy. Dzisiaj się cieszę, ale jutro jeszcze bardziej będę się.
Kochani, a jak ktoś się wczoraj dał oszukać,
No sorry, nie wiem, czy uwierzyli?
kochaniutka w nocy płakała, uwierzyła.
<laughs>
Do poduszki ona szlochała do rana. Nie sprzedawaj.
Ale dzisiaj już 2 kwiecień, to nie oszukuj.
Aha.
<laughs>
<laughs> Kochani, całusy, bajo i do następnego Prima Aprilis.
Bajo!
Chodźmy!
Idziemy!